Trzeci dzień szkolnej bitwy na głosy za nami. Był to już ostatni casting, który wyłonił trzecią najlepszą ósemkę. Tym razem rywalizowali uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego, którzy walczyli o przepustkę do drużyny Grzegorza Gawlika.
Kocham śpiewać i to jest praktycznie jedyny powód. Gdzie mogę śpiewać, tam śpiewam. Pałac Młodzieży, czy chór szkolny, czy w domu, czy pod prysznicem. W domu mam szlaban na śpiewanie już praktycznie, bo śpiewam od urodzenia, więc gdzie mogę, tam śpiewam. Przede wszystkim mam nadzieję, że ten konkurs nauczy mnie współpracować z grupą, bo jestem głównie solistą i chciałam zobaczyć, jak to jest śpiewać z takim prawdziwym chórem i po prostu postarać się być częścią czegoś większego.
Od czasu do czasu, jakbym słyszała nadal, jak przechodzisz przez mój próg. Miły, od czasu do czasu, choć wiem, że nie mam prawa, bo
Jest dla mnie piosenką wrażliwą i bardzo mi się podoba i w sumie słyszałam ją w The Voice, dlatego tak jakoś wybrałam ją.
Się zajmujesz na co dzień jako śpiewem?
Tak, uczę się w szkole muzycznej na profilu wokalno-aktorskim.
Don't you remember? Don't you remember? Wiatr szumem ci odpowie, co zaszło przed lat stu, strumień orzeźwi ci stopy. I on kiedyś wody dał spragnionym w górach wędrowcom, co szli tędy tak jak ja. And I will always love you.
Szczerze mówiąc, to zdecydowałam się przyjść do kolejnej edycji, dlatego że uważam, że podczas ostatniej edycji nie pokazałam wszystkich swoich możliwości. Prawdopodobnie przez stres, trochę też przez takie nie, brak obycia scenicznego.
To find our long forgotten gold, the pine were roaring on the heights, the wind was In the night.
W związku z tym, że przed nami pięć tygodni pracy, ale jest to tylko pięć tygodni pracy, to jednym z takich ważniejszych elementów, na które zwracałem uwagę, było to, z jaką otwartością i z jaką odwagą występują, ponieważ będziemy mieli czas na to, żeby poćwiczyć wokalnie, poćwiczyć ruch, ale potrzeba do tego pewnej właśnie otwartości, takiej gotowości do występu. Na to zwracałem uwagę w pierwszej kolejności, a w drugiej kolejności na wrażliwość, na to, jakie piosenki zaprezentowali, bo to powiedziało dużo o nich. Druga moja przygoda z Kontrataktem. Drugi raz będę miał przyjemność poprowadzić drużynę. Zapowiada się bardzo ciekawie, ponieważ trafił się zbiór takich indywidualności i muzycznych, i osobowościowych, że myślę, że będzie to wielka przygoda. No, czekam już na pierwsze spotkanie, kiedy będę starał się wybadać ich jeszcze bardziej, będę starał się zobaczyć, co tak naprawdę potrafią, bo dzisiaj to było widać trochę stresu. No i nie mogę się doczekać, aż wybierzemy repertuar i zaczniemy pracować konkretnie, żeby dorównać konkurencji.
Teraz młodzi artyści pod czujnym okiem swoich trenerów będą szlifować swoje umiejętności do finałowego koncertu, który odbędzie się osiemnastego kwietnia w Tarnowskim Teatrze Solskiego. W Tarnowskim Szpitalu imienia Edwarda Szczeklika odnotowano trzy przypadki osób zakażonych świńską grypą. Wykonane zostały testy w Krakowie, które potwierdziły obecność wirusa A H jeden N jeden. Dyrekcja szpitala uspokaja jednak i zapewnia, że sytuacja jest pod kontrolą.
W każdym szpitalu w tym okresie jest kilkunastu, kilkudziesięciu pacjentów z grypą. Są niektóre objawy, które powodują, że trzeba zrobić bardziej dokładne badania. One niestety są kosztowne, nie są wykonywane w Tarnowie, tylko w ośrodkach klinicznych, a więc jadą, powodują pewnego rodzaju perturbacje. Pacjentów jest kilkunastu, na, z tym wirusem trzech, wszyscy są izolowani, oddział jest w tej chwili, oddział nie przyjmuje pacjentów.
Ograniczone zostały wizyty w tarnowskim szpitalu. Jednocześnie dyrekcja apeluje o rozwagę i zrozumienie sytuacji, w której ograniczone są odwiedziny.
Prosimy odwiedzających na wszystkich oddziałach, by w tym okresie, szczególnie stycznia, lutego, marca, ograniczyli wizyty swoich bliskich, a szczególnie wizyty osób chorych, bo są to przypadki w cudzysłowie przyniesione do szpitala. To nie są, że tak powiem, to nie są schorzenia, które, które szpital wyprodukował. One zostały głównie przyniesione przez odwiedzających ewentualnie tych chorych, którzy trafili z innymi schorzeniami.
Styczeń, luty i marzec to miesiące, w których należy ograniczyć odwiedzanie najbliższych z uwagi na panujące warunki pogodowe i zmniejszoną odporność. Jesteśmy wtedy bardziej podatni na łapanie infekcji. Przynosząc wirusy do szpitala, narażamy wtedy osoby z obniżoną odpornością na niebezpieczeństwo.
Ograniczyliśmy liczbę przyjęć. Trudne rozmowy są z osobami, które nie chcą zrozumieć, że może jedna osoba z rodziny, a nie trójka, że może dzieci warto pozostawić w tym okresie w domu, że osoby szczególnie, powiedzmy, kaszlące, kichające, Są du- dużym zagrożeniem dla osób, które trafiły do szpitala z zapaleniem płuc albo z chorobami krążenia, bo nadkażenie dodatkowym wirusem, szczególnie osoby starszej, komplikuje leczenie, a niekiedy kończy się źle, czyli śmiercią. Grypa jest śmiertelna, niezależnie od typu wirusa. W związku z tym tutaj, jak mówię, nie straszmy się typami, że jeden z typów jest groźny, inne nie. To nasze postępowanie determinuje, ile z naszych, ilu z naszych bliskich będzie chorych.
O sprawie pierwszy poinformował Kurier Tarnowski. W niedzielę zatańczył maraton charytatywny Zumby dla Adasia. To impreza, na której prowadzona będzie zbiórka pieniędzy na rzecz Adasia Skrzypka. Mowa o chłopcu chorym na rdzeniowy zanik mięśni.
Adaś jest chory na rdzeniowy zanik mięśni. Jest to choroba uwarunkowana genetycznie. Polega na, na tym, że powoli obumierają wszystkie mięśnie. Na początku mięśnie związane z, z ruchem, natomiast później mięśnie również oddechowe i następuje śmierć. Adaś ma dwa miesiące w tym momencie, jest chory od urodzenia. Są prowadzone obecnie badania za granicą w kilku miejscach na świecie, eksperymentalne nad lekiem na S M A. Jesteśmy już w kontakcie z rodzinami, które uczestniczą w tych programach, więc wiemy, że ten lek działa.
Potrzebne jest zatem wsparcie, aby Adaś mógł walczyć dalej o swoje zdrowie. Początek maratonu Zumby w niedzielę szóstego marca od godziny dwunastej do piętnastej w Centrum Sportu Spokojna przy ulicy Spokojnej dwadzieścia C w Tarnowie. Za nami dziewiętnasta kolejka Tarnowskiej Ligi Futsalu. W pierwszym meczu Westowia Okna Pawłowski przegrała trzy do czterech z grupą Azoty Prorem. Gryf Bożęcin pokonał wicelidera Topikar Autoczęści dwa do zera. Westa Tarspet wygrała z Lumaro Elbud pięć zero. Panorama G S M zwyciężyła dwa do zera z Vita Sport Rock'n'Roll. Na koniec Spawmar pokonał pięć do jednego Lech Torpedę. W tabeli na prowadzeniu Panorama G S M, na drugim miejscu jest Topikar Autoczęści. Na trzeciej pozycji plasuje się ekipa Grupa Azoty Prorem. Już dziś o dwudziestej piętnaście szersza relacja w programie Futsal w Tarnowie emitowanym na kanale Amazing w sieci kablowej Multimedia Polska. Ksawery Masiuk przywiózł z Wieliczki Puchar Solnego Miasta dwunastolatków. W minioną sobotę rozegrano na wielofunkcyjnym obiekcie przy ulicy Tadeusza Kościuszki pierwszą rundę Pucharu Solnego Miasta. Start w Wieliczce do udanych występów może zaliczyć Ksawery Masiuk, który w pięknym stylu wygrał sto metrów grzbietem, deklasując rywali. Wyprzedził drugiego Arkadiusza Kozaka z ekipy gospodarzy aż o dziewięć sekund. Jego wynik na tym dystansie jest aktualnie czwartym wynikiem w Polsce. W swoim drugim starcie na dwieście metrów stylem zmiennym Ksawery Masiuk miał pecha. Choć popłynął rewelacyjnie, poprawiając swoją życiówkę na tym dystansie, przegrał rywalizację z Jakubem Kalkanem z L K S Jedność Przyszowice. Szczęście w nieszczęściu Kalkanowi puściły nerwy i w swoim starcie popełnił błąd, który kosztował go dyskwalifikację. Pech konkurenta dał Ksaweremu Masiukowi pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej dwunastolatków, plus bardzo piękny, choć ciężki Puchar Solnego Miasta.